Słuchajcie, przygotowaliśmy dla Was tutaj różne zabawy, tańce, konkursy. Mamy też upominki i nagrody, które będziemy tutaj rozdawać dla osób, które biorą udział w zabawach naszych, dobrze? Słuchajcie, zaczniemy od tego, że uwaga, każdy staje tak, żeby miał dużo miejsca, dobrze?
Witam serdecznie, jak najbardziej super zabawa, dzieci się bawią wyśmienicie, najmłodsi e, bawią się, tańczą. Jeszcze nie mieliśmy okazji e, bawić się w różnych grach i zabawach, ale czekamy też jeszcze na piana party.
Bardzo nam się podobają atrakcje, dziecko zadowolone, tańczymy, śpiewamy, super piosenki. Jest fajnie.
Też tańce i też Makaryna i też fajne było solo.
Bardzo się podobają konkursy, zabawa, jak najbardziej.
Ząbki dwadzieścia cztery T V. Lokalna telewizja informacyjna. Relacjonujemy aktualne sprawy i wydarzenia dotyczące mieszkańców i miasta Ząbki. Chcesz przekazać ważne informacje lokalnej społeczności? Skontaktuj się z nami.